Jo, siemanko widzowie, dzisiaj robimy, yy, dzisiaj jest trzeci odcinek w tym dniu, yy, ro, dzisiaj jeszcze robimy opening specjalnie dla was, wydałem moje pieniążki. Mm, yy, dzisiaj robimy yy, opening zamrożonego yy, specjalnego koło, yy, koła. Będziemy dzisiaj yy, polować na Frozen Valkyrie. Myślę, że uda nam się, a jak trochę nam wystarczy, to będziemy, to będziemy, to będziemy yy, losować w koło ametystowe. Dobra, za, zaczynajmy już. Mm, od razu dziesięć. Uhuhu. Próbujemy. Nie wiem co to. To będzie mały opening. Mały to będzie opening. Tak sądzę. Dobra. Na początku jest taki skinek. Niezbyt fajnie. Nietypowe. Duplikat. Potem to. Hmm. Prawie świętego Mikołaja wylosowałem, bo też go chcę. O, miałem go, no, ale i tak bardziej, warto by było fajnie. Ciekawe jakie to jest. Już nawet nie liczę. Hmm. O kurde. Hmm. Dobra. Dobra. Większość to są duplikaty. Kolejne dziesięć. Hmm. Nie wiem, co się wylosuje, nie wiem, ale mam nadzieję, że Frozen Valkyria. To będzie taki odcinek z openingu tylko. O, pra, prawie, prawie był święty Mikołaj. Tak, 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 trafiłem o, Frozen Valkyria, tak, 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 widzowie, widzowie, widzieliście to? O, Frozen Valkyria, yeah, boy, yeah. O, jo, naprawdę, widzowie, naprawdę. Już w trzeciej minucie odcinka. Uuu, już Frozen Valkyria. Dobra. Uuu. Po prostu super. Po prostu super. Frozen Valkyria. Jest już. Uuu, jest. Jest, widzicie? Frozen Valkyria. Coś specjalnego.
Jeszcze nam zostało koło, koło ametystowe. dziewięćset. Dawaj, dawaj. Tutaj pewnie się nie wylosuje. Tak. Uuu, za pierwszym razem rare, ale znaczy, ym, znaczy legendarny? Uuu. Ale no, dobry początek, zły koniec. Tak się mówi. No tutaj się na bank nie wylosuje. O, tak! Bardzo go chciałem też, bardzo go chciałem. Bardzo go po prostu też chciałem. Nietypowy. Hmm. Co będzie, co będzie? Hmm, jestem tak ciekawy. Naprawdę. Tak! Kolejne, kolejne, kolejne coś specjalnego! Nie, widzowie, to jest, to jest po prostu dzięki wam ty, tylko, tylko to jest, naprawdę, dzięki wam. Nie, naprawdę, wam tak dziękuję, że zostawiliście lajka, suba. I pamiętajcie, ja to nagrywam dla was, dla was to nagrywam. Widzicie? Coś specjalnego, naprawdę, jest. I jeszcze tutaj może troszeczkę, albo... Albo tutaj właśnie zrobię jak nowe skiny. Będą jakieś. A może nie. Dobra, już dla was to zrobię. Dobra, różowe koło. Nietypowy. Duplikat. U, u, prawie był jednorożec. Prawie był jednorożec. Nie mam takiej. Nie mam. Kosmitę też nie mam. Pink Aliena? Uuu, nie ma. Nie mam. Teraz jeszcze otworzymy sobie epicką, epicką skórkę. Kurde, brakuje mi tak mało. Niestety cztery będą. Szczęśliwe kręcenie. Co? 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 Nie, nie, to jest najlepszy dzień. To jest najlepszy dzień. Nie, nie. Trafiłem, trafi, trafiłem kapitana Złote Serce za pierwszym razem. Nie, to jest po prostu żart. Nie, ja w to nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Nie, to jest niemożliwe. A jednak.
O, jeszcze coś tutaj zostało? To jeszcze dwie mogą być. Jedno i drugie. Już myślałem, już myślałem, <laughs> naprawdę. I to jeszcze jedno może być. Dobra. Taki ninja. Okej, to koniec odcinka. Żegnam was i dziękuję.